Jak już pewnie wiecie, to nie jest recenzja i nie jest też to filmik z zasadami. To są pierwsze, bardzo, bardzo świeże wrażenia z Pendulum. Ja Pendulum kupować nie chciałam, bo nie przyciągnęło mnie do tego niczym. Po prostu nie podobały mi się grafiki, obejrzałam gameplay, nie spodobały mi się nawet komponenty. Jak na grę od Stonemaier Games spodziewałam się więcej. Ale Stonemaier Games zdecydowało się wysłać te Pendulum do mnie. No i teraz, co ja mam z tym zrobić? Trudno mówić o grach, które nie są dobre. Trudno oceniać gry po jednej rozgrywce, dlatego też tego nie robię. Nie będę oceniała tej gry z góry. Po tej pierwszej rozgrywce moje wrażenia dobre jednak nie są. I czy ja chcę dalej w to grać? Raczej nie. Czy zagram? Zagram. Bo ja chcę zrobić pełną recenzję tej gry i chcę zagrać wszystkimi bohaterami, chcę zagrać wersją zaawansowaną i wersją prostą, chcę zagrać z czasomierzami i bez tych czasomierzy. Także nie skreślam tej gry, ale też nie jestem nią zachwycona. Pierwsze wrażenia są bardzo ważne, szczególnie w planszówkach. Spojrzenie na pudełko jest wow. Pudełko podoba mi się bardzo, ale nigdy nie powiedziałabym, że jest to pudełko od Stonemaier Games. Plansza? No tak nie do końca. Komponenty? Jeszcze gorzej. I tak naprawdę pierwsze wrażenie daje nam to takiego kopa do tego, czy chcemy w to grać, czy nie. No, ja bardzo niechętnie włożyłam Pendulum na stół i nie będę tutaj kłamać, nie, to nie jest dlatego, że ktoś mi tutaj każe mówić o tej grze źle czy dobrze, nie. Po prostu bardzo nie chciałam jej na stół wrzucać, bo powiedziałam, że to nie jest gra dla mnie. Po obejrzeniu całych kilku gameplay tej gry, no to chyba nie jest to. No ale muszę na własnej skórze się o tym przekonać. Pierwsza nasza rozgrywka, bo na razie jedną mamy ze sobą, była bolesna. Bolesna dlatego, że w grze dwuosobowej te czasomierze tak naprawdę nie robią nic. Bo jeżeli je przesuniemy, jeżeli je obrócimy i ten piasek się w nich przesypuje i mamy tylko dwóch pracowników, każdy dwa te mepelki na tej planszy, to czekamy na tą swoją kolej i czekamy i wpatrujemy się w ten piasek, czy mógłbyś sypać się szybciej. A nie, to zielona jest. Zielona się zacina. O co w Pendulum chodzi tak naprawdę, to też do końca chyba jeszcze nie wiem. Historia tej gry jest taka, że chcecie, że król, który panował nad światem Dunia, zszedł z tego świata i szukamy nowego władcy. No i kto najlepiej tym władcą tutaj się okaże, lepszym władcą się okaże. No i tu mamy właśnie ten spór i chcemy ten spór rozstrzygnąć. W grze Pendulum będziemy kłaść naszych pracowników, gdzie mamy małego workera i grande workera, czyli jest taki symbol właśnie Stonemaier Games, który wyglądają bardzo jak właśnie Rick and Morty. I może dla potrzeb tego filmiku, gdzie nie będę tutaj zoomowała na planszę, użyję rzeczywiście Ricka i Mortiego. Czyli mamy naszego małego pracownika tutaj, którym będzie Morty, i mamy naszego dużego pracownika, którym będzie Rick. I mamy tych pracowników pięcioro, trójkę małych i dwójkę dużych, ale zaczynamy tylko z jednym małym i z jednym dużym. Możemy sobie ich więcej zakupić w trakcie rozgrywki, ale nie mamy na to czasu! Nie mamy, bo ta rozgrywka jest, nie wiem, ona się wydaje szybka, ale wolna z drugiej strony. Rundy są długie i się dłużą, ale cała gra wcale taka długa nie jest. Nie wiem, wydaje mi się, że tu czegoś mi brakuje. Że ta gra albo jest grą na czas, gdzie musimy się ścigać o coś, bo są te czasomierze i ja cały czas mi się wydaje, że jak jest klepsydra w grze, to ja muszę coś zrobić szybko. Ale okazuje się, że nie, że te klepsydry tutaj nie chodzi o żadną szybkość, tu chodzi o timing. Definicja. Czyli o to, kiedy, jakiego pracownika gdzie ustawić, żeby jak najlepsze benefity z tej gry zebrać. Kładziemy naszego pracownika na polu, na którym nie ma klepsydry, żeby po przesunięciu tej klepsydry tę akcję wtedy wykonać. Ale ta akcja będzie teraz dostępna za około 3 minuty. Może pójdźmy do tych akcji, które są troszkę szybsze. Jeżeli widzimy, powiedzmy, że ta klepsydra się przesypała i nikt tego nie zauważył, kładziemy naszego pracownika i przekładamy klepsydrę i bum, bierzemy akcję. No ale on tutaj jest teraz na 2 minuty i nie możemy nic z nim zrobić. Pracownicy, którzy są na akcjach bez klepsydr, mogą się przesuwać po planszy, możemy zmienić nasze zdanie. Klepsydra czarna jest ta najkrótsza, 45 sekund. I wtedy kładziemy naszych małych, tudzież dużych pracowników na te pola i mamy tylko 45 sekund czekania. Czyli ja może postawię go tam na 45 sekund, wykonam tę akcję, ale będzie zablokowany. Potem się odblokuje, czyli mogę go tutaj postawić. O, ale tu już się z tego zrobiła tylko minuta, czyli tak nie mogę zrobić. Te klepsydry zmuszają Was do szybszego myślenia. To jest jedyny ten taki aspekt czasowy w tej grze, który wydaje mi się, że te klepsydry tutaj mają Wam oznaczać, że musicie szybko podjąć jakąś decyzję, bo 45 sekund się skończyło. Ale może jednak warto poczekać te 3 minuty.
Nie czuję tematu w tej grze. Ta gra jest przesuwaniem się po planszy, zabieraniem kostek, które układamy gdzieś na naszej planszetce, przesuwaniem znaczników po torach na naszej planszetce, żeby na końcu sprawdzić, kto wygrał. No nie czuję tematu. Nie czuję tematu zupełnie. Dla mnie to jest takie bardzo suche, suche euro, które ma fajny koncept, bo gra o czasie, czemu nie? Gra z klepsydrami? Jak najbardziej. Ale jakoś zupełnie to do mnie nie przemawia. Może muszę w to dłużej zagrać, może muszę mieć kilkanaście rozgrywek ze sobą, może tylko kilka więcej, żeby zadecydować o tym, czy ta gra jest dobrą grą, czy nie. Jak na razie wydaje mi się grą, która jest trochę niedopracowana. Niedopracowana, jeżeli chodzi o komponenty, bo Stonemaier Games ma jakąś już reputację. Komponenty w Charterstone, komponenty nawet w Viticulture, one są super, są drewniane, są piękne. Tutaj macie kawałki plastiku, które mają linię po środku właśnie z formy, z której one wyszły. Do tego jest ta metalowa gwiazdka również z linią przez sam środek. Te plastikowe kwadraty mają elementy, które powinny być spiłowane. Może dlatego, że to jest pierwsze first printing, że to jest pierwsza edycja tej gry. Może to się zmieni później. Jak na razie wydaje mi się, że ta gra jest trochę niedopracowana właśnie jeżeli chodzi o jej wygląd, o te komponenty, że nie wchodzi mi jakby w ten cały schemat gier od Stonemaier Games, które powinny być moim zdaniem coraz lepsze wizualnie. Grafiki. Te grafiki są ok. Jeżeli wpatrzymy się w tło, to ono jest bardzo fajnie wykonane, ale sama plansza mi się nie podoba. Są karty, których już nie będę wyciągać, które też mają bardzo fajne tło, ale ono jest napaćkane wszystkimi ikonami, no bo to o to w tych kartach chodzi, tu ważne są ikony. Także ja się nie mogę do tej gry przekonać, ale będę się starała w nią jeszcze zagrać kilka, kilkanaście razy, zanim zrobię recenzję, zanim jakąś, nie będę wystawiała jej oceny, bo ocen nie wystawiam, ale zanim jakieś moje ostatnie słowo na temat tej gry powiem. Jak na razie ta gra mnie nie zachwyca, nie łapie mnie na tyle za nic, żebym chciała w nią dalej grać. Nie mówię, że to jest zła gra, może po prostu to nie jest gra dla mnie. Nie wiem. Z tym się wstrzymam przez jeszcze jakiś czas. Ale pierwsze wrażenia najlepsze niestety nie są. Na razie.